Cześć Felek. Chodź do wody. Bartek.
Co to kaczuszka? Co?
Zobacz, kto jest we wodzie. Zobacz.
Zanurzamy się 3 minuty, mam pełną
A to
Samochodu.
Ojej. Ale w jest, rozumiem, tak?
Jest, jest.
Bo ja znam do niego całą historię, on musi zostać.
Jadę. Taki żel kiedyś używałem, ale już nie produkują.
Ale ja chyba wezmę to. Będzie na Allegro! Ale naprawdę na tym da się zarobić.
Słuchajcie, to może mieć jakąś wartość.
O, to na śmigus może jest. Bo tutaj zamykana.
To jest trampek.
Nie, to połóżcie.
Wkładka do niego była.
Chyba znalazłam konwersa.
No widzisz, jeszcze jednego znajdziesz, będziesz miał parę.
O,
Ale teraz zaleciało, co?
Telefon dzwoni, Karolina. Pan konwersator.
4 było rano. No, 16.
O, jest bar, o, bar, a to ho! Odbierałem, bo...